Czołem! Czy warto wydać własny biuletyn na LinkedIn? Już odpowiadam. Prowadzenie komunikacji w social mediach pozwala osiągać wiele celów, między innymi zwiększać świadomość marki firmowej lub personalnej. Kluczem do sukcesu jest regularność i budowanie społeczności wokół tematów, które będą wartościowe dla naszej grupy docelowej. I tu właśnie leży największa wartość biuletynów. Po pierwsze, jest to forma znacznie dłuższa niż zwykły post i bardziej ekspercka. To artykuł, w którym możemy wbudować post, osadzić wideo czy własne grafiki. Limit długości to aż czterdzieści tysięcy znaków, więc możemy wyczerpać dany temat lub pozostawić niedosyt i odesłać czytelników do naszych mediów, na przykład bloga czy strony internetowej. To w imię zasady nie buduj domu na cudzej ziemi. Pozdrawiam, Igorze. Po drugie, biuletyny narzucają nam pewną regularność. Definiując biuletyn, musimy z góry zdecydować, w jakich cyklach będziemy dostarczali nasze treści. Czy będzie to co tydzień, co dwa, czy na przykład co miesiąc. Wymaga to dyscypliny w przygotowaniu treści, jednak rezultaty są tego warte. Po trzecie, warto dobrze zdefiniować temat naszego biuletynu, żeby trafiał do grupy docelowej i nie ograniczał nas w przyszłości. A I w marketingu czy dobry H R będzie lepszym i czasoodpornym tytułem niż na przykład zastosowanie czatu G P T w marketingu. Aby uniknąć rozmycia się w tłumie podobnych treści, lepiej postawić na swoją specjalistyczną domenę. To pozwoli nam na wybranie tematu, który określi naszą komunikację. Proponuję postawić na cykl publikacji, jak na przykład ten LinkedIn w minutę lub Legalna Marta Marty Czapik, czy też Moje prawa Elżbiety Niezgódki. Stworzenie takiego cyklu publikacji pozwoli na zbudowanie dokładnie takiej marki, z jaką chcemy być postrzegani. W ramach cykli możemy skorzystać z wielu formatów. Warto jednak pamiętać, aby zadbać o takie elementy komunikacji jak spójność graficzna i co jest szczególnie ważne na LinkedIn, to hasztagi. Dlatego wybierając format na cykl, warto zdecydować się właśnie na biuletyn. Co ważne, jest on dostępny zarówno dla osób, jak i stron firmowych. I ostatni, chyba najważniejszy argument, czemu warto opracować swój biuletyn. Otóż biuletyny pozwalają na zapraszanie całej naszej sieci kontaktów plus obserwatorów do subskrybowania go. Zaproszenie jest wysyłane podczas publikacji pierwszego wydania, więc warto je dobrze przygotować. A jak to zrobić? Kliknij w przycisk Napisz artykuł na stronie głównej LinkedIn. Potem jak otworzy się nowa strona, zobaczysz opcję Stwórz biuletyn. Gdy w niego klikniesz, musisz uzupełnić tytuł, określić częstotliwość wydań, napisać krótki opis i przesłać logo. Teraz przygotuj swój pierwszy artykuł w ramach cyklu i dostarczaj regularne wydania.